Słyszeliście o dramatycznym przejęciu tankowca w pobliżu Wenezueli? To nie scena z filmu akcji, a realne wydarzenia, które wstrząsnęły międzynarodowym rynkiem ropy. Statek przewoził ropę objętą surowymi sankcjami, nałożonymi w celu ograniczenia nielegalnego handlu i finansowania reżimów. W obliczu tych informacji Stany Zjednoczone działały błyskawicznie. W środę, w ramach precyzyjnie skoordynowanej operacji, amerykańskie agencje federalne weszły na pokład. Zajęły tankowiec u wybrzeży Wenezueli po długotrwałym namierzaniu transportów ropy, które miały skomplikowane powiązania. Śledztwo ujawniło sieć powiązań prowadzącą od Wenezueli aż do Iranu, co stanowiło bezpośrednie naruszenie międzynarodowych restrykcji. Prokurator generalna Pam Bondi twierdzi, że statek od dawna był kluczowym elementem nielegalnej siatki przemytniczej. Sieć ta specjalizowała się w przemieszczaniu ropy objętej sankcjami, a zyski z tego procederu rzekomo wspierały zagraniczne grupy terrorystyczne. W akcji brały udział elitarne jednostki FBI, śledczy z Departamentu Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz Straż Przybrzeżna, a cała operacja odbywała się przy strategicznym wsparciu logistycznym Departamentu Obrony. Bondi podkreśla, że przejęcie zostało przeprowadzone bezpiecznie i profesjonalnie, bez żadnych incydentów. To jednak nie koniec. Dochodzenie w sprawie powstrzymania nielegalnych transportów ropy jest kontynuowane z pełną determinacją. Prezydent Trump potwierdził akcję, nazywając ją sukcesem w walce z międzynarodowym terroryzmem i łamaniem prawa. Sprawa jest rozwojowa, a światowe media uważnie śledzą każdy kolejny krok w tej geopolitycznej rozgrywce.